Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Tym razem zapraszam Was na materiał poświęcony montażu stolarki otworowej. Także zapraszam do oglądania. A jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to chciałem powiedzieć, że to jest kanał Tata na 2,5 etata. Kanał prowadzę o tematyce raczej głównie budowlanej, w takim sensie, że pokazuję, jak wygląda budowa domu na odległość, bo mieszkam i pracuję w Niemczech, a dom buduję w Polsce. Pokazuję też mniej więcej, jak to wygląda kosztowo, jak się rozkładają koszty przy założeniu chociażby takim, że budowa domu będzie przebiegała systemem takim trochę mieszanym. Co trzeba, to będzie system zlecony, a co da się radę samemu zrobić, będzie to system gospodarczy. Także zapraszam do śledzenia kanału, do subskrypcji, do łapek w górę, łapek w dół, jeżeli się nie podoba, do konstruktywnej krytyki. I co? Nie będę dłużej przedłużał. Dom, powiem jeszcze tylko dom, około 130 m2, parter plus poddasze użytkowe. Projekt domu nazywa się Marsala Mała z galerii tych projektów Ekstra Dom. Teraz już naprawdę koniec tego wstępu, zapraszam na materiał, a pod koniec streszczę jeszcze koszty, jakie poniosłem na tym etapie inwestycji. Także zapraszam.
No i jadą, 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 jadą okienka. No niestety, mili Państwo, przykro mi bardzo, ale nie pokażę Wam, dlatego że nic nie widać. Jest już zbyt ciemno, a lampy nie mogę włączyć. Nie mam tej opcji aktywnej. Chyba że po prostu nie ogarniam tego, może gdzieś tam się włącza. W każdym razie przebieram się, jadę do domu, kąpię się i idę spać, bo dostałem dzisiaj fajny telefon, że jutro przyjadą od 8, około 8 godziny już montować okna. W związku z tym muszę wcześniej wstać, przyjechać, postaram się na budowę. Kurde, no fajnie by było być już o 7, z tego względu, że chciałbym posprzątać to, co dzisiaj narozwalałem, żeby chłopaki, którzy będą, panowie będą montowali okna, żeby się nie potykali o jakiś gruz.
Żeby było czysto, nie lubię brudu. Wiem, że to jest budowa i że się wiecznie będzie brudzić, dopóki się tego nie skończy, ale staram się jak najczęściej posprzątać, żeby to była czysta budowa. Żeby się nie można było tam zabić albo skrzywdzić. Także żegnam się z Wami na dzisiaj. Dzień dobry. Na następny dzień, dziś po 7 rano. Szybka noc. W ogóle spać nie mogłem. Cieszyłem się, kurde, jak dziecko, znaczy cieszyłem się, czekałem. Jak, nie wiem, jak małe dziecko, które kładzie się spać na Wigilię i czeka, nie może spać do rana, bo czeka na prezenty pod choinką. Także tak. Dzisiaj już trochę jaśniej, chociaż jak za mną widzicie, to tak niebo nieciekawie wygląda. Mam nadzieję, że tylko tak nieciekawie wygląda, a nie będzie padało, bo popsuje nam szyki. I będą nici z montażu okien. No ale nie będziemy krakać. Zaraz Wam pokażę, co tam wyszło wczoraj na zewnątrz, jakie prace, bo było już ciemno i nic nie było widać, także zapraszam.
A wyszło to, że spontanicznie stwierdziliśmy, że zrobimy sobie trochę prac elektrycznych na zewnątrz, korzystając z pogody i dodatkowych pomocników. A szczegóły tego przedsięwzięcia omówię w filmie na temat elektryki.
Okienka wchodzą powoli na budynek. Panowie się rozkładają. HS-y też w końcu przyjechały. Także się dzieje. HS prawie ogarnięty. Okno kuchenne się robi. Drzwi wejściowe się robią.
No, mamy to. Mamy drzwi, mamy okna. Co prawda, tak jak tu widzicie w oknie kuchennym troszkę zabrakło panom taśmy, więc na dzisiaj skończyli. Praktycznie wszystko zrobione. Tylko przyjadą to trochę dokleić, jeszcze tam popoprawiać parę rzeczy. I budynek zamknięty nareszcie. Nareszcie, bo już takie to było wyczekiwanie, że szok. No i co? Wyrobili się praktycznie w jeden dzień. Fajnie, bo został mi czwartek, piątek. No i dzięki temu będę mógł coś podciągnąć trochę bardziej tą instalację elektryczną niż myślałem. Także cieszę się strasznie. Cieszę się z okien, cieszę się z tego, że trochę czasu więcej jest. Także same pozytywy. Pogoda też się fajna zrobiła, bo rano się nie zapowiadało tak ciekawie. I co? Wszystko git. O, drzwi od środka w tak.
HS-y. Rewelacja to jest, kurczę, cieszę się, że na to się zdecydowałem. Z PSK nie byłbym tak zadowolony jak z tego. Na gotowo, jak wyjdzie posadzka, to będzie idealnie praktycznie zero progu. Co muszę jeszcze zrobić? Rozmawiając tutaj z prezesem na temat rolet. Wiadomo było, że będzie tutaj do tych okien roleta dzielona, znaczy będą dwie osobne. Tylko miałem zamiar to podłączyć pod jeden przycisk. Ale powiedział mi Piotrek, że mógłbym zrobić sobie to na osobnych przyciskach, wtedy będą te rolety sterowane niezależnie. Będzie można sobie jedną opuścić, a nie dwie na raz. Także zostało mi co? Tutaj jeszcze wycięcie otworu na puszkę, bruzda i schody. I wtedy będzie można w końcu kabelki położyć. Także myślę, że dzisiaj wyjdę już całkiem z bruzdowania. Pierwszy pokój, drugi, trzeci i pokój czwarty. To już drzwi balkonowe. Tutaj widać to, o właśnie, taśmę.
No, to pooglądaliście sobie, jak to u mnie wyglądało. Przechodzimy do kosztów. Koszty rozkładają się następująco. Stolarka okienna kosztowała mnie w sumie 26 200 zł. To jest koszt całościowy, to znaczy montaż ciepły.
Montaż ciepły plus produkt oczywiście. Drzwi. Drzwi kosztowały mnie 8650 zł, jeśli dobrze pamiętam. Drzwi produkcji Martom. Jeśli chodzi o drzwi, to drzwi frontowe są grubości bodajże, z tego co pamiętam, 72 mm. To jest z tego rodzaju Arctic bodajże, z tego co pamiętam. Natomiast drzwi do kotłowni są drzwiami o grubości 55 mm, tylko są pełne bez przeszklenia, więc podobno mają praktycznie bardzo zbliżone współczynniki przepuszczania ciepła, przenikania ciepła. Co jeszcze? No, została brama. Brama nie została zamontowana z wiadomych względów. Brama będzie montowana po tynkach. Co prawda niektórzy montują przed, ale ja nie chcę ryzykować. Nie chcę, żeby tam pozałaziło coś w prowadnicę, nie chcę, żeby to później chodziło słabo. Więc zdecydowałem się, że tak jak widzieliście pewnie na ostatnich filmikach, że garaż zabijemy dechami, a zamontujemy bramę dopiero po tynkach. Brama, jaka będzie, to brama panelowa o grubości panela 60 mm ze stajni Wiśniowski. Wymiary bramy 3,5 metra na 2,125, do tego napęd i z montażem taka brama wyniesie mnie, bo już ją zamówiłem, zapłaciłem zaliczkę, ale jak już będzie zamontowana, to łącznie wyniesie mnie 6470 zł. Także tak się przedstawia ta cała kwota, jeśli chodzi o stolarkę otworową. Dużo, mało, nie wiem, mi raczej odpowiada. Wiadomo, fajnie by było taniej, <laughs> ale mogło być też drożej. Jest ok. Bardzo chętnie poznam Wasze zdanie. Także jak macie chęć, to piszcie w komentarzach. Może napiszecie, ile u Was to wyniosło mniej więcej. Także zachęcam do udziału w dyskusji. A tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!